Witaj na wspólnej medytacji. Spędzimy razem kilka minut w ciszy i spokoju, świadomie oddychając. Medytacja ta pozwoli Ci się wyciszyć i odprężyć całe ciało, jednocześnie pobudzając pozytywny przypływ energii. Usiądź wygodnie lub połóż się. Stwórz sobie przestrzeń, w której będziesz czuć się komfortowo. Rozluźnij całe ciało i złap połączenie ze swoim oddechem. Weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Pamiętaj, że to jest Twój czas tylko dla Ciebie. Nigdzie się nie spieszysz. Oddychaj głęboko i powoli, jednocześnie skupiając się tylko na oddechu. Wdech. Klatka piersiowa delikatnie się unosi i wydech. Klatka piersiowa delikatnie opada. Przywitaj tą cudowną chwilę jako kolejny dar od Wszechświata, w którym możesz zrobić i zmienić wszystko, co tylko zapragniesz. Pamiętaj, że jesteś cudem i pięknym kwiatem, który rośnie tak, jak ty go podlewasz. Im więcej pięknych myśli w Twym umyśle, tym więcej cudownych zdarzeń w Twym życiu, bowiem nasze życie jest odzwierciedleniem naszych myśli.
Teraz skup się wyłącznie na tu i teraz. Nie liczy się przeszłość ani przyszłość. Liczy się tylko ten moment, w którym czujesz się bezpiecznie. Pamiętaj, że możesz zawsze tu wracać. Wszechświat stoi przed tobą z otwartymi ramionami i zawsze jest gotowy, by wprowadzić do twojego życia więcej spokoju, jeśli tylko mu zaufasz. Tutaj, w tym miejscu, zawsze znajdziesz spokój, bezpieczeństwo i miłość. Głośno powtarzaj ze mną. Wybieram spokój. Wybieram miłość. Wybieram zdrowie. Wybieram szczęście. Wybieram wdzięczność. Wybierz jeden zwrot lub kilka, który jest najbliższy Twemu sercu. I oddychając głęboko, powtarzaj w myślach jak mantrę, skupiając uwagę wyłącznie na słowach i oddechu.
Pamiętaj, że słowa mają niesamowitą moc, dlatego tak ważne jest, co do siebie mówisz i o czym myślisz. Zostawię Cię tu na chwilę.
A teraz powtarzaj za mną w myślach, jednocześnie głęboko oddychając. Jam jest szczęściem. Jam jest miłością. Jam jest wdzięcznością. Jam jest zdrowiem.
Jam jest spełnieniem. Powtarzaj w myślach jak mantrę. Głęboki wdech i wydech. Powoli będziemy wychodzić z medytacji. Poruszaj opuszkami palców u dłoni. Poruszaj stopami, żuchwą i stopniowo wybudzaj swoje ciało. W dalszym ciągu cały czas głęboko oddychając.
Pamiętaj, że regularne odprężanie ciała to klucz do wewnętrznego spokoju. Możesz tu wracać, kiedy tylko poczujesz zmęczenie, rozdrażnienie lub ból. Tu zawsze będziesz czuć się bezpiecznie. Tu zawsze osiągniesz spokój. Dziękuję za wspólną medytację. Dziękuję, że jesteś. Wysyłam dużo miłości i leć wysoko, kolorowy ptaku. Namaste.